Kto dostarcza sprzęt i rozwiązania technologiczne do topowych serwisów samochodowych w Polsce? Najkrócej mówiąc, my, firma Sosnowski z Gdańska. Spójrzcie, oto nowy kompleks serwisów firmy Zdunek w Trójmieście. To będzie jeden z najnowocześniejszych serwisów samochodowych w Europie, nastawiony na obsługę topowych marek. Zdunek stawia na najwyższą jakość i wymaga niezawodności. Kto dostarczył podnośniki? Sosnowski. Kto wyposażył stację kontroli pojazdów? Sosnowski. Kto zainstalował stanowisko do geometrii? Także Sosnowski. I tak można by wymieniać, gdyż dzięki ponad 30 latom doświadczenia Sosnowski dostarcza najlepsze i sprawdzone rozwiązania. Kto wyposażył zakładową stołówkę? To już nie my, ale można się założyć, że też byli to najlepsi w branży, bo Zdunek pracuje z najlepszymi. Dziękuję. Rafał Sosnowski, prezes firmy Sosnowski, dostarczającej eksperckich rozwiązań motoryzacyjnych.